Cześć, w tym filmie postaram się na szybko omówić system kart w grze Lost Ark i żeby otworzyć zakładkę z kartami, klikamy kombinację klawiszy Alt plus C. Otwiera nam się zakładka. Mamy tutaj jeszcze trzy odrębne zakładki, ale zacznę od pierwszej. Po lewej stronie mamy sety, które są dostępne w grze. Po środku naszą talię, po prawej stronie wyświetlają się bonusy, które otrzymuję właśnie z tej talii. Na potrzeby filmu usunę sobie tą talię. I tak, po lewej stronie mamy nasze sety. W pierwszym secie kart o nazwie Desert Road Sky posiadam 3 karty z 6. Mogę podejrzeć, jakie bonusy otrzymam, mając całą talię albo część talii z tego setu. I tak, mogę sobie przenieść teraz tutaj na środek te 3 karty. Po prawej stronie wyświetlają mi się bonusy, jakie otrzymuję, mając już dwie karty. Jak widzicie, mając trzecią kartę nie otrzymuję żadnego dodatkowego bonusu. Żeby dostać drugi poziom bonusu, potrzebuję 4 karty z tego setu. Niestety czwartej karty nie mam, więc teoretycznie tą trzecią kartę mogę sobie usunąć z tej mojej talii. I mając powiedzmy 6 kart, otrzymam jeszcze większy jakiś tam bonus z tej talii. Jednak jak tutaj widzicie, mając 6 kart plus 18, to się tak nazywa, przebudzeń kart, otrzymam jeszcze dodatkowy bonus, a po 30 przebudzeniach otrzymam jeszcze dodatkowy bonus. Te przebudzenia to są powiedzmy ulepszenia karty, ale o tym troszeczkę później. Ja ten set, tą talię mogę sobie już zapisać. Po zapisaniu pojawia mi się po prawej stronie aktualny bonus, jaki otrzymuję właśnie z tej talii. I mam jeszcze tutaj 4 wolne miejsca. Żeby one się nie zmarnowały, mogę sobie dodać inne karty, na przykład po dwie z każdego setu i zapisać sobie. I po prawej stronie pojawiają mi się aktualne bonusy, jakie otrzymuję, mając właśnie tą talię zrobioną. Kolejna zakładka to książki. Po lewej stronie mamy pokazane wszystkie książki, jakie są dostępne w grze. Żeby złożyć daną książkę, musimy posiadać w tej książce karty, które są tutaj wymienione. No i na przykład w tej książce brakuje mi jednej karty, jest to Nox. Jak tą kartę zdobędę, to tą książkę odblokuję i ta książka da mi jakiś pasywny bonus.
Ja osobiście już posiadam dwie książki, które dają mi takie bonusy. Bonusy się łączą i tak. Książka Remember Us daje mi plus 3 do siły, plus 3 do zręczności i plus 3 do inteligencji. Jest to tutaj wymienione po prawej stronie. A na przykład kolejna książka daje mi plus 1 do specjalizacji. Oczywiście możemy odblokować sobie też kolejne bonusy w danej książce, ale tak jak wcześniej musimy te karty wzmocnić, inaczej mówiąc przebudzić albo ulepszyć, ale o tym za chwilkę. Oczywiście te bonusy są pasywne, nie musimy tutaj nic sobie ustawiać, włączać, wyłączać, one są z nami cały czas. Ostatnia zakładka pokazuje nam wszystkie karty, które posiadamy i w tej zakładce głównie będziemy ulepszać nasze karty. Inaczej mówiąc, w tej zakładce będziemy te karty przebudzać, jednak ja wolę mówić, że kartę ulepszam. Żeby ulepszyć kartę, potrzebujemy expa oraz kopię karty. Na przykład mam tutaj solnego giganta, przenoszę go na prawą stronę i żeby tą kartę ulepszyć, potrzebuję 10 000 expa. Ja mam aktualnie tylko 2634 tego expa, więc no, na ten moment tej karty i tak bym nie mógł ulepszyć, ale jeżeli miałbym te 10 000 expa plus jedną kopię tej karty, to tą kartę mógłbym ulepszyć i po jej ulepszeniu w tym miejscu pojawi się chyba niebieski albo taki pomarańczowy klejnocik. I to oznacza, że karta jest ulepszona, czy też przebudzona jednokrotnie. Żeby ponownie ulepszyć taką kartę i wbić na nią kolejny kryształek, również potrzebujemy expa, ale tym razem potrzebujemy już dwóch dodatkowych kopii kart do jej ulepszenia. Jeśli będziemy potrzebować ponownie ulepszyć taką kartę, ale już na trzeci poziom, to musimy posiadać 3 kopie karty i tak dalej. Na czwarty poziom 4 kopie karty, na piąty poziom 5 kopii kart. Więc jeśli chcemy ulepszyć kartę na piąty poziom, czyli uzupełnić tutaj te wszystkie kryształki, to potrzebujemy łącznie aż 16 sztuk tej samej karty. Jedną kartę powiedzmy taką bazową plus 15 kopii. Więc jest co zbierać. Na pewno nam to zajmie dosyć sporo czasu albo sporo pieniędzy, ponieważ karty możemy zdobyć robiąc różne misje. Czasami te karty potrafią wylecieć z jakiegoś tam lepszego potworka, ale głównie z jakichś tam misji, eventów te karty dropimy. Oczywiście karty możemy też kupić w sklepie.
I karty są mniej więcej tutaj dostępne. Nie są one też jakieś bardzo drogie. Za pomocą tych niebieskich kryształków możemy kupić sobie jakiś tam pakiecik z kartami. Jednak oprócz tych kart, tak jak powiedziałem wcześniej, potrzebujemy też expa. Żeby otrzymać expa do ulepszenia kart, to karty musimy też usuwać, powiedzmy rozwalać. Żeby taką kartę usunąć z tej talii, klikamy tutaj Delete Card i przenosimy tutaj karty, które chcemy usunąć. Klikamy OK. Jak widzicie, za dwie szare karty dostanę 100 expa. Jest to dosyć mało. Na przykład dołożę tutaj jedną fioletową kartę. No to już fioletowa karta jest warta 800 expa, więc dużo, dużo więcej. I w taki sposób gromadzimy expa do ulepszania kart. Więc te wszystkie ulepszenia, przebudzenia są tylko po to, żeby ulepszać nasze sety, żebyśmy mogli odblokować, powiedzmy, lepiej tak powiedzieć, odblokować pozostałe bonusy danego setu. I tak, mając 6 kart z setu Desert of Sky, na ten moment odblokowałbym tylko 3 bonusy. Jeśli chciałbym odblokować czwarty bonus, muszę łącznie wzmocnić te karty 18 razy. Czyli mając 6 kart, mogę każdą kartę wzmocnić po 3 razy i wtedy odblokuję czwarty bonus. Żeby odblokować piąty bonus, to każdą kartę będę musiał z tego setu wzmocnić 5 razy, więc naprawdę będzie trzeba zużyć dużo kart, tych duplikatów, będzie trzeba zużyć dużo expa, więc no nie jest to łatwa rzecz, którą odblokujemy powiedzmy w ciągu kilku dni. Tak samo przechodząc do książki, do zakładki książki, żeby odblokować pozostałe bonusy w danej książce, też musimy wbić kolejne przebudzenie czy też ulepszenie na danych kartach. I na przykład książka Remember Us, żeby odblokować drugi poziom tego bonusu, muszę te karty wzmocnić łącznie 8 razy. Mając 4 karty, mogę każdą kartę wzmocnić po 2 razy i da mi to łączną ilość 8 wzmocnień.
I idąc dalej, dalej, żeby odblokować kolejny, ostatni poziom, czyli 20 przebudzeń, to każdą kartę będę musiał wzmocnić również 5 razy. Czyli 5 kryształków na każdej karcie będziemy musieli potrzebować, żeby odblokować ostatni bonus. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby te karty ulepszać w taki nierównomierny sposób, żeby osiągnąć ten ósmy poziom przebudzeń czy też ulepszeń. Mogę kartę Ugo ulepszyć 5 razy, Dedana 3 razy na przykład i wtedy już odblokuję drugi poziom bonusu. A tych kart nawet nie będę musiał nawet ruszać, ale im dalej w las, na przykład już 16 ulepszeń, no to wiadomo, inne karty też będzie trzeba ruszyć, na przykład Ugo na poziom 5, Deda na poziom 5, Kadogan na poziom 5, ostatnia karta na poziom 1 i da nam to 16 już ulepszeń. Czyli 16 ulepszeń, trzeci poziom bonusu. Czwarty poziom bonusu, wszystkie karty na poziom 5, więc naprawdę tych kart będziemy musieli zużyć, tych duplikatów naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ale chyba warto, bo są to ciekawe bonusy. Bonusy nie tylko z tych setów, ale też bonusy z tych książek, a książki dają nam bonusy pasywne, więc towarzyszą nam one cały czas podczas całej gry. I to byłoby na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.